Witam serdecznie. Jesteśmy po świętach, ale jak zwykle mamy ochotę na coś słodkiego. Po świętach objedzeni, napełnieni, spróbujemy przygotować coś słodkiego w wersji fit. Zapraszam, będzie to jogurtowiec. Do przygotowania naszego ciasta jogurtowca potrzebne nam będzie 400 g jogurtu naturalnego typu greckiego, 4 jajka, 100 g cukru, 50 g skrobi ziemniaczanej, otarta skórka z jednej cytryny, no i pół łyżeczki soku z cytryny, jedna łyżeczka proszku do pieczenia, no i do tego do dekoracji jedna łyżka cukru pudru. Zabieramy się za robotę. Najpierw białka oddzieramy od żółtek. No to teraz tak, do żółtek dodajemy cukier i zwykłą rózgą po prostu cukier z tymi żółtkami ubijamy. A tak z 2 minutki. No, do ubitych żółtek z cukrem teraz dodajemy jogurt tego typu greckiego, skrobię ziemniaczaną, łyżeczkę proszku do pieczenia. No i z wyparzonej jednej takiej cytryny, umytej wcześniej, później wyparzonej we wrzątku, po prostu wcieramy skórkę z całej jednej cytryny. No i teraz wszystkie składniki, które wylądowały tutaj w naszej tej miseczce, mieszamy do uzyskania takiej jednolitej, gładkiej masy. Ok. No to teraz mikserem będziemy po prostu na sztywną pianę ubijać białka. Ale ubijamy je do momentu, aż zacznie się ono pienić. Wtedy po prostu wlejemy te pół łyżeczki soku z cytryny. O, zaczyna nam się tutaj pienić właśnie to białko. To jest ten moment, kiedy dodamy pół łyżeczki soku z cytryny. No, białka ubiliśmy na sztywną pianę, proszę bardzo. Teraz ubitą naszą pianę dodamy do masy jogurtowej. No, teraz tą naszą rózgą obie te masy przemieszamy, razem połączymy tak delikatnie i za chwilę całość przelejemy na blaszkę do pieczenia. Piekarnik nastawiliśmy na temperaturę 170 stopni, w której będziemy piec około 35-40 minut.
Ok. Przygotowaliśmy blaszkę do pieczenia. Wyłożyliśmy ją papierem, tak żeby tą płynną masę, jak wlejemy, żeby nam gdzieś tam nie wyfrunęła ona z tej blaszki. Blaszka ma wymiary 18 na 26, także teraz przelewamy i za chwilę to trafi do pieca na te 35, 40, 45 minut może. Będziemy obserwować, kiedy jest z góry pięknie zapieczone. No, minęło 40 minut. Ciacho nasze wyskoczyło z piekarnika, jest już u mnie na blacie. Teraz musi ono ostygnąć. Jak ono przestygnie, to je po prostu włożę do lodówki na 2-3 godzinki. Ładnie się schłodzi. No i szamiemy. No, nasz jogurtowiec już jest schłodzony. Teraz jest pora, żeby obsypać go pięknie tak cukrem, pudrem. Wygląda znakomicie. No, kawałek naszego jogurtowca jest u mnie na talerzu. Będę kosztował. Fajne, pyszne, luks. Wyszło pysznie, zdrowo, kolorowo, ekspresowo. Jak się podobało, to zapraszam za tydzień.